Mi się nie chce Brawl odpalić, nie wiem dlaczego. O, dobra, odpala nam się Brawl. Tu mamy nowy sezon w ogóle. Jest fajne. I nie zobaczycie na tym odcinku, jak mam jeszcze karnet, tylko jutro zobaczycie odcinek, albo pojutrze. No Messi, dobra, chodź. Będziemy z kimś grać. Może to... A, okej. Okay. No to nie będziemy z nim grać. No co ty chcesz ode mnie? Dobra. Tak, bo mamy dopiero za godzinę. Dobra, ready jest. No to grajmy sobie Brawl Balla, później sobie zagramy solówę. Się nagrywa, nagrywa się, raczej jest fajnie. Fajnie, że nagrywam znów. Będzie na pewno fajnie. O, mamy. No, dobiłem sobie mityka. Możemy... Co oni robią? Ty, to mnie zastanawia, co oni robią? Ten chodzi... Uuu! Nie wiedziałem, że jest gadżet. Tak z przyzwyczajenia po prostu kliknąłem, nie? Ja pierdzielę. No, no, nie, no co to miało być? Halo, no to. Co to? Co jest? A, to jest ten gadżet. No jak? Cudem. Dobra, nie gramy z nim, bo to jest jakiś... No zobaczcie, co ten gościu robi, nie? Nie wiem co. Dobra, nieważne. Jakiś przypał. Dobra, opuszczamy. I robimy... Nie, dobra, robimy... A, nie, nie to. Blokujemy, <laughs> dobra, bo on chce grać z kim, ja nie chcę. Dobra, gramy solo i może zagrajmy sobie... Kim można tutaj zagrać? O, może sobie zagrajmy Miko, bo umiem. Umiem grać Miko, tak, dobrze słyszeliście. Dobra, no to lecimy. Sobie tutaj... O, rykoszet jest. Rykoszet. Dobra, jest git. Dzięki za Power Cubesa.
I'm number one, baby. Top of the world.
No daj mi tego Power Cubesa.
Nie, nie! Oj, oj, oj. Źle nam się zaczyna ten odcinek, ale to dobre. Bo była taka przerwa, nie wiem, nie już nawet nie pamiętam, czy to wam mówiłem, bo zająłem się trochę TikTokiem. Nie tutaj. Oj, nie Frank. No i tak, Brawlem się też zająłem. Bo już mamy... O, Lili już mamy. Ale jeszcze chyba nie weźmiemy. Oj, nie to. Nie. Aktualność tylko tu. Sobie zbieram ogólnie teraz na Leona. Dobra, zagrajmy kimś, którym wygramy. Może zagrajmy Edgarem. Tak, Edgar. Jest to szósta ranga. Musiałem, nie? Musiałem zagrać Edgarem, bo mi się fajnie... Oj, bo mi się fajnie gra. Edgarem. Znaczy, jak spadam to z rangi, to nie do końca, ale tak to mi się przyjemnie gra. Znaczy jest fajnie. Zachęcam, żebyście dali lajka i tak tego nikt nie ogląda. No, ale to nieważne i suba. No to zawsze jest fajne. O, ktoś chce sojusz, no dobra. Fajnie, ja mu dam ulta. No, masz sobie to. A ja sobie lecę już na środek od razu. Jakiś Mikos. A Piper co robi? Lagi chyba ma. Wykorzystamy to. Nie wykorzystamy tego. No to ja mogę? Masz pociąg? Nie masz pociągu chyba. Szkoda.
I'm lagging.
No to będzie tego. Zaraz jej pokażę, jak się gra. No zostaw mnie. Wszyscy mają sojusz. Nie trafiła jeszcze. Nie, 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 halo. No to jest właśnie ten poziom pucharków, nie? Że tutaj jest miliardy sojuszów, nie?
Can't believe I have to
No coś nam na solo nie idzie. Dobra, ostatnia próba. Jak teraz nam nie wyjdzie, to zmieniamy jakiś tryb. Na przykład na jakąś zadymę. Ale teraz to weźmiemy sobie... Kogo? O, sorry.
O, Stu może być. Albo nie, bo Stu. A nie miałem tutaj gadżetu? No to nie wiem. Hypercharge. Otisem. Ja umiem grać Otisem raczej. Zagrajmy. To taka luźna gierka, znaczy luźny odcinek, nie luźna gierka. Żeby sobie po prostu zagrać tu. No, na emocje. Ja to przegrał. Ja myślę. Ile skrzyń? No, zużyjemy sobie jeden gadżet. Ja myślałem po prostu miliardy, nie? Tu, tu, tu. O, dobra, mamy wszystkie. Nie. Surge ma ulta. No walczcie tam ze sobą. O, jest. I mi się tam zabiją. O! Nie, on mnie zabije. Dobra, mamy wygraną. Wiem, to były boty, ale to wygrana, tak? O, ja wiem, z kim zagramy. Spike'iem. W ogóle mam takiego fajnego skinka. Mój jedyny mityczny skin. Ale fajny, prawda? Dobra, ale my sobie gramy gierkę. Nie będzie jakiś to długi odcinek, bo może będzie trwać, nie wiem, 15 minut. Taki, no, sam roz. No nie, ten pokoju. Okay. Dwa pokoje. O nie, jesteśmy zgubieni. Dźwięki wydaje. Zawsze gram bez dźwięków. Teraz w ogóle gram. Tak mało ma. No. Przez całą grę będę się z nim bić, nie?
Oj. Aha, myślałem, że to dobra. Nieważne, tego nikt nie widział, tak? Nikt. Dobra, gramy sobie jeszcze jedną gierkę, bo dlaczego by nie? No musimy to po prostu wygrać. I chcecie, żebyśmy może zrobili jakiś odcinek taki, gdzie może pokażę twarz. Może taki będziecie chcieli. To wam zrobię. Tutaj Amber, która ma loa. W ogóle na dwa hity. Aha. Halo? Dziwny dźwięk w ogóle. O, jest ten. Miejsce. No, chcę mieć hiper, no to hiper. No, nie, nie to co za łeb. Chciałem mieć hiper. Wyszło, że zginąłem. Ale jest git. Może będziemy mieć Star Dropa. Jeszcze nie będziemy mieć Star Dropa, ale jeszcze dwie gierki i będziemy mieć Star Dropa. Znaczy jeden taki Star Drop na odcinek jest chyba git. Chyba, no nie wiem. No to fajnie umiem grać Brawla, tak? To...
Okay, challenge accepted.
Ha, trafiłem. Pa, znów trafię. Znów trafiłem, nice. No tego nic nie zrobię. Może Sandy, którą mam, bo wydropiłam ostatnio. Dobra. Dobra, czy lecimy? Możecie zostawić suba, jak chcecie, nie musicie, ale to mi motywacji tak, że chcecie. Ha, wiedziałem.
Pa. Pa. <laughs> Patera. No. No, ale piąte miejsce jest git, jak dla mnie. No nie, 8 tych to mocno. No, byśmy sobie ulepszyli lód, byłoby fajnie. Ogólnie nie pytajcie, dlaczego mam wszystko po angielsku, no bo wolę mieć po angielsku niż po polsku, nie wiem, jakoś mi tak lepiej się gra. Może też, bo tak od samego początku Brawla miałem. O, mam tego skina tu. Nie wiem czy... Nie, bo nie mam tego dotykowego. Nie, jeden ma niebieskiego. Nie mało. To sobie jeszcze Brokiem może zagramy. Nie. Nie otoczyli mnie. Boże, i moja logika. No, nie jest polecam. Jedną gierkę. Nie zakończę odcinka, aż nie wygramy dwóch gierek. Może być czwarte miejsce, bo to już jest jako win, nie? Jeszcze nie do końca, ale... 2, 3...
Did someone hit me?
O, 14%. Super, nie? Jest jakaś Max w ogóle. To mnie został. Co to robi Max? Nie, tak nie wierzę teraz. Dobra, tutaj mamy dziada. Daryl Omega Box. To jest ten w ogóle skin, którego mam. W ogóle możemy zrobić, kto ma więcej skinów z moim kolegą. O, ależ przyleciał, ależ było mądre. Nie, że się spowolnił. Mało. No i znów piąte miejsce. -1. No dobra. Miało być 15 minut, a będzie to trwało pewnie jakieś 20, nie? No dajcie mi normalny ten botów i będzie fajnie. Okej. Mhm. W ogóle możecie napisać, czy macie taki spray. O, taki.
Nic nie trafiłem? Może jak będę mieć więcej power cubesów, to przetrwam. Więcej niż jeden. Nie no, to już jest śmierć. Nie umiem grać, dobra, gramy trójki. Nie umiem zagrać. Znaczy grać. No, zaraz nie jest Starnopa. Weźmiemy sobie to. No jeden win, albo nawet remis się nie da, nie? Znaczy na solo mi się da, ale na solo się nie da. No dobra. Dobra, oczywiście motywacja. Dobra, pierwszy kill. Macie kaktusa. <laughs> Wyruszyliśmy, bo zauważyliśmy, że to są boty, nie? Ale dobra, to było dobre. Niech tego dziada teraz załatwi. Dobra, jest git. To ten skin mi się za bardzo nie podoba, ten niebieski. Wiem, że on jest jakiś OG, ale mi się za bardzo nie podoba. Już załatwiłam. No i git. Mamy kilo, tak? Mamy chyba 2 kile. 3 nawet. Dobra, mamy srebro 1 i mamy misję wykonaną. Czy teraz sobie odbierzmy tu. Patrzcie, mamy. Ulepszymy Lu. I mamy Dropstara. Dobra. Oczywiście nasze zaklęcie. Czary mary, fokus pokus. Niech tutaj wypadnie jakiś fajny gościu. Okej. Ale punkty mocy mi się to przydaje. Czekajcie, znaczy ja sobie teraz zlecę tutaj na sam dół i sobie ulepszamy. O, tam nie mam. No mam Hypercharge'a, to sobie będę ulepszać w ogóle. Że ile? Nie, 3 poziomy. Tak. Czekaj, bo ja nie jestem dobry z matmy. 3 poziomy, dobra. <laughs> Gdzie jest ten dziad? O, mam takiego skina. Bardzo fajny. I mam jeszcze takiego OG. Bo jest chyba OG, nie? Taki. Dobra.
Boombox, baby.
Weźmy sobie tego. No i zagrajmy. Jak wygramy, to kończę odcinek.
Ostatnia może gierka nawet, bo już 18 minut trwa. Bardzo, bardzo dużo. Jak na moje odcinki, nie? Znaczy, było z Brawla, bo tak to nie do końca, nie? Kiedy będzie ta animowana emotka? Już chyba trzeci dzień czekam. No. Legenda Maciek nieźle, nie? I legenda Damian tylko... No tak mało, jak ona się tak... Dobra, ona zginie. Ej, ale... Coś kliknąłem. Coś kliknąłem, bo mi zlagowało ten problem. A, dobra. Ojeju. Dobra, z WhatsAppem. No, jestem w takiej grupce Brawl Stars i sobie piszemy tam o różnych rzeczach, nie?
Let's do this.
No, to jest fajna emotka, wam powiem. Dobra, to pasuje mega. W ogóle zobaczcie, jakie ma fajne animacje, jak się, że ma takie dziady takie. O, dobra, załatwiłem. To było ładne chyba, nie? Ty, bo ja zginąłem. Ona zatruwa, dobra, to tego nie musimy wygrać. Będziemy mieć mega ciężko. A takiego jednego już załatwiliśmy. Ty, dobra, luz.
I smell suffering, and I like it.
To było do ubrania, nie? O, widzicie? Teraz wam mogę pokazać, że się pojawi i tak sobie tańczę w ogóle, nie? No, bo ja nie użyłem gadżetu, sobie użyjmy, bo dlaczego by nie? Okej. Załatwiliśmy. I tak właśnie skończymy ten odcinek. Myśmy mogli jeszcze jedną gierkę zagrać.
Let's do this.
Dobra, dlaczego by nie? Będziecie mieć dłuższy odcinek. Ty, co ja mu zrobiłem? A nie, dobra. O, bo... No, myślałem, że boty, ale jednak nie.
Gotta get that loot. Let's do this.
Tak będzie chyba łatwa drużyna nawet do pokonania. Będzie jakoś jakoś łatwo. No bo to też trzeba mieć skilla mega, nie?
Oh, no, you didn't.
O, dobra.
Okay, you got skills.
Dobra, nie ugramy tego. Sergio Ramos. Dlaczego? Ja nie mogę. Mógł tam zostać, wam powiem. Chyba nie wbijemy tej 20 rangi teraz. Nie, jak ten zginął, to na pewno nie.
Move those feet to the boom. Oh, I was lagging.
Nie, on nic nie załatwił. Dobra, nieważne. Kończymy ten odcinek, nara, bo mi się nie chce. No minus 5, no co za łeb.
Let's do this.
A, no i mam ogólnie mitykę, nie? To jest fajne. O, za godzina! To może będzie jakiś odcinek, gdzie wbijam rankedy. Albo live, ale wątpię, że live. A i tak wam wspomnę jeszcze na koniec odcinka. I zachęcam was do, żebyście tutaj, jak ktoś ma TikToka, to niech zaobserwuje. Tutaj macie nazwę, tutaj to też ja, tylko na drugim koncie. Tutaj od razu macie YouTube, znaczy możecie tutaj sobie wejść, jak jeszcze nie subskrybujecie. Patrzcie, tu YouTube. I włącza nam się YouTube. I zobaczcie to. I macie normalnie mój kanał. O, Mortis Piłka 2023 Ity. Tam, gdzie właśnie teraz jest odcinek. No. A tak zachęcam, żebyście tutaj dali po prostu suba, lajki, będzie git. A ja się żegnam z wami. Może jeszcze dziś będzie odcinek. Znaczy, no.